Cześć! Dzisiaj do zrobienia bransoletki z dwóch gumek będzie trzeba użyć haczyka i dwóch palców. Czyli tak. Bierzemy jakikolwiek kolor. Ja zacznę od czerwonego. Proszę. Dwa palce nakładam na jeden. Później robię taką pęteleczkę, żeby to tak wyglądało. I na, i na drugi zakładam. Tak? O, i to tak będzie wyglądać. I teraz łapię taką, też czerwoną. I nakładam na tą. O tak. Wtedy by wyszło nam z jeden. A teraz zrobię sobie podwójny. O, i to tak będzie. Czyli bierzemy to, tą, tą końcówkę, no, bierzemy to tak. Oj. O, tą końcówkę i ją do góry przeciągamy. I to samo z drugiej strony też będzie. Bierzemy haczyk. O. No i robimy dalej. Nakładamy jedną gumkę. Powtarzamy taką tą czynność tak cały czas, aż bransoletka nie będzie dobrej długości. Na mnie to wyjdzie gdzieś dwadzieścia gumek na moją dłoń. Tak. O, proszę. Proszę. I to tak będzie wyglądać, jak na razie. I znowu bierzemy tylko jedną gumkę czerwonego. I tu nakładamy. I tu. I cały czas tak samo. Żeby wychodziło nam takie podwójne. A inne są te grubsze, bo fajnie, bo nie ma między nimi aż takiej przestrzeni. I to samo. Cały czas powtarzamy to samo. Jeszcze pokażę chyba w odcinku jednym, jak zrobię kolejne. O, i to tak będzie wyglądać. Trójne, podwójne, pią-, no, i po pięć będzie, i po sześć. Po pięć się robi trochę trudno, ale tak, każdy da radę. Zwłaszcza, że to się robi na palcach, więc jest wygodniej. Okej. No. O. I to już nam tak wygląda. Tak, ostatnio jak rozszerzyłam, to jak z pięć robiłam, to było takie rozszerzone. O. I kolejną czerwoną. I tak samo.
I tak samo. A ona będzie wam podchodziła w górę. Zobaczcie, miałam ją tu, a już jest tu. Czyli ona będzie podchodzić w górę. Jeżeli temu chcecie zapobiec, po prostu obszywajcie ją na dół. Kolejną. Oj, chcę się złapać. O. Proszę. I to tak już wygląda i to taka długa ma być. Najlepiej to tak mierzyć. Że jednym palcem tu podtrzymać, a tu tak to odbierzeć. Mi jeszcze połowy brakuje. O, i tak cały czas. Żeby no, złapać. Proszę. O. Jest. O, i to tak wygląda. Taka, nie to jasne. O, tak to wygląda. I robimy dalej. Robimy tak samo. O. No i tak wychodzimy. Jeszcze. Proszę. Uwaga, żeby nie pomylić gumek i nie wziąć tej drugiej, bo wtedy w ogóle nam cała gumka pójdzie w siat. Więc trzeba zaczynać od nowa. Więc tak. Ja zaczęłam nagrywać o ósmej rano. Nie wiem, tak mi się nudziło w domu, więc zaczęłam nagrywać. Okej. Okay. No i to tak wygląda. Powoli już nabieramy tego. I się tak wpływa. Nie pokazałam wam, jak ma wyglądać, ale zobaczycie. Po prostu jak to zrobię. Siup. Czekajcie, może nie tu mam gdzieś? Nie, niestety nie mam. Dobra, cóż, no to robimy dalej. Parę minut nam zajmie zrobienie. O, tak. I takie.
O. I wytknąłem. O. Okej. I dalej. Nie będzie idealna. I jeszcze trochę. Tak z dwadzieścia minut. Może się zrobić. Nie, to nie to. Okej, czyli tu. O. I to jest ta. O. Tu jest ta. Taka, żeby nie pękła jakaś, bo wtedy to pęka się chrzani. O. O. Hopa. I rozciągamy. O! Jeszcze już nie dobra. O, już niedużo już tu trzymam. Kolejną nakładamy. Możecie zrobić jakiego chcecie koloru. Ja mam ochotę na czerwony. O. I łopa. Kolor jest dowolny według waszego gustu, według waszego tego. Wiecie? Trzeba się bardzo skupić nad tym, żeby to dobrze wyszło. O. To tak wygląda. I znowu przykładamy. Tak, nie to, żeby tak rozciąganie, nie? Ale jeszcze troszkę brakuje. czterdzieści, dwadzieścia pięć gumek. Robi się osiem minut. Niektórym te, te się z jednej to się robi krótko. O. Okej. Hop. Tylko się nie zagalopujcie i nie zróbcie za dużej. Ostatnio zagalopowałam. O, jeszcze trzy były. O, no tutaj się robi. Trzy.
O. Proszę. Jej. O. Dwa. Raz. Dwa. O. Teraz tu. No i gotowe. Czyli bierzemy z jednego kolca, przekładamy na, na drugi. Rozciągamy i tu łapiemy za haczyk i zahaczamy. I proszę. Bransoletka, oj, się poplątała, gotowa.